Dobra. Elo, to jest pierwszy film na dzisiaj. Zagrajmy w
Wielkie dzięki, że mnie przedstawili.
Czarek nie. To mój kolega Czarek.
Dzień dobry.
Jak to? Wczoraj pomyliłem się drugi odcinek. I jak widzieliście, zaczynaliśmy tam, gdzie skończyliśmy ostatnio. No i dobra. Nie, czekajcie, jeszcze sprawdzę, czy dobrze się dźwięk nagrywa, okej.
Dobrze, dobrze.
Tutaj nic nagrywa się dosyć zmienia na tym. No i co dzisiaj zrobimy, Czarek?
No nie do mnie pytanie, bo to twój świat i twój lekcja, to nie do mnie. Twoje.
Mogę coś zaproponować.
Dobra.
Może wpiszemy sobie rybę. Może zrobimy skrzynek. Dobra, zrobimy parę skrzynek.
Idź się pobić.
Oj tam.
Spotkamy się poba. Ty masz.
Oj tam, normal.
Weź się spotkamy poba.
<laughs> Jaki peaceful, jaki. No. Nie no, początki z Minecrafta, robimy drewno. Drewno.
Ej, Hubert, macie pytanie.
No.
Czy będą jakieś kolejne serie? Czy tylko ta będzie?
Jeszcze będzie! Może na dzisiaj będzie kolejna.
Zagrajmy z widzami? Escape?
Czekaj. No ty jesteś moim widzem.
No, przyjacielem, widzem, subowiczem, lajkowaczem, nie wiem.
Na pewno będą...
No, przyjacielem.
Jeśli chcecie, żebyśmy dzisiaj nakręcili Escape'a, dawajcie łapki w górę. <laughs> Żart.
Nie, no niech pisze w komentarzach. O! Ej, Hubert.
Piszcie tak lub nie. To jest taka jakby ankieta, tak czy nie?
No. Albo po prostu niech ktoś, no po prostu niech on napisze w linku opisie.
Albo ja napiszę w opisie, czy chcecie Escape'y, a wy macie klikać albo łapkę w górę, albo łapkę w dół.
Escape'y. Albo w dół. No właśnie, to od was zależy.
No!
Nie tak, że
A więc klikajcie łapki gdzie chcecie. W górę, w dół. Na prost. Na boki.
na prosto w górę, na boki to szeroko.
Głęboko i szeroko.
<laughs> No. Jeszcze miałem się ciebie zapytać.
A i jeszcze będzie jedna seria, tylko to nie dzisiaj. Minecraft mody.
A, no tak.
O tym nie mówiłem sobie.
Nie, chyba nie mogę. Mam coś w tym...
Jak się Jezu przestraszyłem. Jest Jezus.
No widzicie, ja rządzę tym.
Jezus ratuj. Oj tam, ci... Nie słuchajcie go, on jest idiotą.
Nie, nie no.
Jest jakimś popaprańcem,
Ej, no, <laughs> jestem twoim kumplem z innej szkoły.
który, no, on chodzi do Nie, nie mówmy, gdzie mieszkamy na razie.
No, lepiej, lepiej. Jak będziemy sławniejsi. No raczej ty. Bo ja mam problem ja mam problem gdzie?
Dobra, nie gadaj tego! Gadasz.
Czarek. Dobra, ja powiem tak cicho. On ma dwóch braci.
No tyle jakby jednego.
Którzy... A no, bo jednego wyjechał do Boliwii. Do Boliwii.
Chyba do takiego miasta.
Do Boliwii nie
Nie, do jakiegoś miasta chyba Bolga czy coś.
Boliwii.
No, a gdyby moi dwóch wyjechali, to by było fajnie, bym sobie to
Ale nie opłacałoby ci się. Bo potem by przyjechali i by się silili.
A, no tak. Ale,
Gram, już mówiłem wam w pierwszym odcinku, na czym gramy, na czym one polegają.
Hubert, ale oni by wyjechali na 9 miesięcy, oni by wyjechali na 9 tygodni.
What?
Na 9 tygodni by wyjechali do Belgii. Weź, 9 tygodni, bo oni są chyba, nie. No.
A. Więc gada,
9 tygodni wyjechał.
że się łap. Pamiętacie, w ostatnim odcinku znaleźliśmy tam spawnera. O ile niektórzy...
I uran.
No, małe były faile przy nagrywaniu, widzę, że mi się nagrywa.
No.
Ja się to jeszcze sprawdzę, czy mi się dobrze wszystko nagrywa. Tak, ładnie się wszystko nagrywa.
O, dobrze.
Dźwięk też mi się ładnie nagrywało.
Tak. Wszystko ładnie.
Jak już wam mówiłem, mikrofon mam słaby, ale dobra. Tutaj pamiętacie, znaleźliśmy spawnera.
Hubert.
I w tym spawnerze były...
My sobie będziemy po imieniu gadać, czy tak ten?
Co lepiej gadaj do mnie, jak mam nie
Aha.
A też szmaragdy też w ostatnim odcinku znaleźliśmy same bogactwa. Możecie mieć tutaj trochę ciemno, ale dobra, no to się tak robi. Właśnie, mam kawę?
No
Dobrze.
Ej, Hubert, a może byś trochę tutaj się na akcji?
No tam, jak będę się kiedy indziej. Nie wiem, czy kończyć przy was tą kopalnię, czy jak was nie będzie.
Nie wiem, to trochę będzie nudno może dla mnie.
Nie, bo nie dużo osób lubi kopalnię. Kop, kop, kop.
Dobra, będziemy.
No dobra, i co my... Nie wiem, co robić właściwie w tym odcinku, tak bez przygotowania, prawie praktycznie nagrywam go od razu po tamtym.
No, a może być jakieś...
Za godzinę.
Czekaj, muszę... Chodź tutaj na chwilę, muszę finał wyjechać.
Dobra, chwila. Na razie nie.
Okej? Spoko.
Powiem wam tylko tyle, że będzie konkurs na 15 widzów, ale nie powiem wam jaki. Związany z jedną serią. No wiesz jaki.
Nie.
Można jeszcze dzisiaj. Nie. Ale dzisiaj
Nie, dzisiaj chyba nie.
wyjdzie jedna seria, a za jakiś tydzień wyjdzie kolejna jeszcze, bo na razie nie ogarnę bardzo na jednej serii. Nie mam za często czasu, kiedy nagrywać. O, tak. Laka jakby to powiedział.
A powiedz swoje przysłowie.
Nie, nie, a.
A co to po polsku znaczy?
Co to jest? Ul. No the fuck?
Nie wiem, ale lawa jest chyba, tak.
Może gdzieś tam na dole będzie. Nie wiem, myślę, że to jakieś, nie wiem, jakieś...
Nie, a czy przy lawie nie są,
No są. <laughs>
To może znaleźć. To dziś może chodzenie, bo dziś będzie chodzenie po kopalni.
No i zabijanie szybkiego. Może tutaj nic nie widać, ja wam się rozświetlam, zanim zaatakuje. Naprawdę. On mnie widzi, ja bym strzela. Strzela!
Jaka to jest wersja, ci pytanie?
Jeden do
No, to nie ma czegoś takiego, nie ma czegoś takiego jak to, że chyba w 1.3.1, czy chyba w 1.3.2, nie wiem, mi się to pomieszały, że ma być ten, że za kopanie węgla ma być akcja chyba na 1.3.
Zobacz sobie.
No. Nie wiem, mi się pomieszało te akcje.
Może dzisiaj się pojawi, może na seria F. Ale to nie wiadomo. Wiem na pewno, że przed konkursem na 15 widzów muszę zrobić jedną serię.
Nie wiadomo. No.
Wiesz jaką.
No, serio.
Wszystko wiesz. To wszystko żal.
No,
Żal. Tak, jej! Lawę znaleźliśmy, to jest bardzo dobry znak.
a jeszcze takie poinformowanie, dlaczego on nie nazywa grami.
Jezu.
Mam koszulkę po prostu takiego potwora. I to jest jakby taki, nie, taki skin takiego jednego kolesia z YouTube.
Jezu, nie możesz powiedzieć, że to jest Brema, przecież więcej osób go zna.
Rama? Nie nawet jak sobie.
Na pewno.
Na pewno. No.
Poszalałeś?
Nie, nie dobra.
Poszalałeś, żeby nie mniej osób znało? To nie widać. Już na filmiku poprzednim było war. No ucieszyłem się, kiedy tydzień go przesłałem, a już było 4 wyświetlenia.
Dla niego to jest bardzo fajne, ponieważ on, wiecie, niedawno zaczął karierę i jak będziecie go zadowalać, będzie więcej
Filmiku!
albo konkursów.
Jeśli będziecie pisać do mojego brata, czy może wyjść na drogę, to będę bardzo wdzięczny i wtedy będę mógł przesyłać filmik.
No właśnie, lub nagrywać.
Nie no, nagrywać to mogę i bez niego.
Spokojnej duszy. No tak, ale w spokojnej duszy, żeby się nie wiesz.
Ale to jest, no to się zaspało, czy co?
Here.
O Jezu, ile nam jeszcze czasu zostało? O ja, już nam tylko zostały 4 minutki.
Super.
Niecałe 4 minuty, ale dobra.
Dobra, musiałem to jakoś szybko załatwić.
Może nawet nakręcę parę odcinków po tym, nie wiem, zobaczymy.
Może spróbujemy chwilę dłuższą minutę.
Ej, TheFANR1, a powiesz im jeszcze o naszej serii będzie o tu...
O Jezu, ile to dopiero trwa jednak.
Ej, TheFANR1, a powiesz im o takiej jednej serii, której mi mówiłeś, nie Escape, tylko o takiej jeszcze innej. Wiesz, o jakiej chodzi.
Znaczy, na co będzie? Tak, dobra, to będzie jeszcze seria może dzisiaj Survival Games.
Czasami a będziemy robić coś, czy czasami będziesz pojedynczy, czy serii będzie?
Gdy nie będzie, to będzie pojedynczo, ale gdy będzie jeszcze seria.
No. A wiesz jak ja... Ale mam teraz telefonnego Minecrafta. Chyba teraz.
No, próbuję sobie włączyć, a nie może mu się jakby.
Nie, nie! Nie, chyba teraz ma... Nie, normalnego mam jednak teraz Minecrafta, tylko że chyba... Nie wiem, to jest nowoczesne.
Może tutaj wykupiamy pomieszczenie na kolejne rzeczy, na przykład z tych modów. Nie, jedziemy na przykład. Właśnie, dobrze powiedziałeś, magazyn będziemy zrobić. Bo już tyle mam ekwipunku, że kurde jednak.
Ej, Hubert, a może by Fan1 umiesz przyspieszenie robić?
Nie wiem, ale może.
Wiesz dlaczego mi chodzi?
Efekt.
Wiesz, o co mi chodzi? No bo jak będziesz robić magazyn, to możesz zmarnować przyspieszenie czas. Jak będzie przyspieszenie, to wiesz.
No może zrobię przyspieszenie.
Bo wiesz, więcej czasu będziesz miał przez to. I tylko nie do szkoły.
Czekaj, dobra, tak mamy zrobić przyspieszenie, to musimy zrobić. Albo nie, gadamy, potem będzie tak fajne. Bym stawił wam tutaj jakąś muzę, ale...
Wiesz co? Wiesz, nie ma dobrej muzy.
Nie no, nutę dobrą bym miał. Maybe. <laughs>
Albo grudze na szczycie.
Oj tam, nie lubię za bardzo.
Nie,
O Jezu, nagrywa się na pewno. Dobra, wszystko się jakoś ładnie nagrywa. Jakoś ostatnio mi nawet dobrze idzie.
ja właśnie tak stało.
Jak nagrywane.
Wiem, co pisz.
Ile odcinków nagrywamy?
Dzisiaj?
Zaraz.
Jak skończymy, to jeszcze chyba tak 3. I później jak wrócę do domu, to możemy albo Escape, albo serwerem.
No dobra.
Tylko serwer ja nie robię, ja nie umiem na 1.3 teraz robić serwerów.
Jezu, tak samo jak nie wiem powiedzieć. Pobierasz sobie i...
Właśnie, ale ty się wiesz. Ja się nie robię.
No ja wcześniej znam Minecraft od niego, umiem lepiej grać od niego, umiem wszystko lepiej od niego.
Ej no! Ej no!
Umiem wgrywać mody lepiej od niego.
Ej no!
A nie?
Dobra, więc ja i tak się znam od ciebie. Ale jakby ja wcześniej zacząłem grę, ale on zaczął ten, oglądać Minecrafta, a ja zacząłem wcześniej grę, bo on gram chyba z Jawą.
Tak, no nie mogą grać śladu.
I wtedy ja zacząłem grę, ale on wtedy oglądał filmiki, ale ja się za bardzo nie znam na Minecrafcie, to na Peaceful cały czas grałem i tylko tworzyłem.
A ja tylko mi się, jak uruchomię Minecraft, to gra od razu normalnie.
Czasami Peaceful jak trzeba, nie?
O, co już nie widzę, Tomiesz zadzwonił, nie wiem, czy to pisaliście, jeszcze jedna minutka.
Nie pamiętam. Jedną minutę, bo ja się jeszcze kupię.
No właśnie, i tak, no to, jak tutaj wam pokażę, to i tak mamy 13 już. To wiecie co?
Nie no, widać, wiesz co, lepiej, żeby to było widoczne.
No na razie, to my to na razie będziemy... Tylko skraftuję kilof i od razu nagram sobie kolejny odcinek, a więc nie będzie czytania komentarzy ani nic.
O. A pan jeden, będziemy jeszcze robić let's playa z multiplayera.
No, możemy, jeśli widzowie będą chcieli.
Tak, widzowie, a zresztą,
Widzowie mają wielki wpływ na mój kanał.
nie czekaj, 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 czy ty robisz spacji czy dla widzów?
Co?
Czy ty robisz spacji czy dla widzów? To jest pytanie.
Z czego?
Spacji. Ja lubisz po prostu nakręcać, nie? Żeby łapkujemy, żebyśmy nagrali filmiki, żeby tylko tak spacji nakręcać. To lubisz chyba.
Dla widzów, niech się uczą, jak grać w Minecraft. Dobra, już się czas skończył, wam powiem, no to...
Skończył. Jeszcze masz minutę ustawioną.
Nie, dobra, no to już nara, kończę.
No lepiej zostać.
A więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Nara!
Komentuj. Widziałaś?